Siema, z tej strony Nokson, a to jest ponownie Raft i powracam do tej serii po raz kolejny, prawdopodobnie po raz drugi, by trochę coś porobić po tej tratwie, odwiedzić wyspę, w ogóle zobaczyć, co w tym świecie tonącej tratwy, głupia nazwa, się dzieje. A więc tak, pewno się zdziwicie, czemu ja tu jestem. Przecież wcześniej była inna wyspa, a mianowicie nagrałem odcinek, ale wyszedł tak mizerny. Nic się nie działo, po prostu nic. Stamtąd przyjechaliśmy tu, porobiłem parę siateczek, zrobiłem zabezpieczenia, żeby rekin nie jadł mi ich, nie zniszczył i <laughs> próbuję przeżyć. Jedyne co słuszne chyba. Wymaga świeżej wody, no dobra. Mam nadzieję, że pamiętam, jak się gra w tą grę, bo to wylejmy, dobra. Bo nie grałem ją, a poprzedni odcinek nagrywałem 26 maja. Nagrywałem ten odcinek, a teraz jest 27. I zapewne <laughs> ten odcinek będzie kiedyś indziej, bo ja taki mądry nie jestem, żeby od razu wstawiać, tylko muszę jeszcze pomęczyć trochę ten materiał. A, nieważne. Dobra. Wiosełko... Nie, dobra, wiosełko mi nie jest potrzebne. Jedynie co to mogę sobie tutaj porobić porządek. Kubek się przyda. Dobra. Woda. Nie będę was zanudzać więcej. Płyniemy na wyspę. Mam nadzieję, że rekin tu nie przyjdzie. Nie mam desek, masakra, dobra. Tamta strona. Kurde, on jest taki okropny, że on może w każdej chwili zaatakować. To nie jest niefajne. Jak się rzuca. Dobra, czy coś tutaj... O, tutaj jest ładna roślinność. Okej, kwiatów wiem, że nie mam zbierać. Młotek. Młotek, bo mi się skończył w poprzednim, a nie mam. Oj, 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 oj. To źle. A desek nie widzę. Może jest tutaj boost? W formie tej skrzyneczki ładnej? Ale jak nie będzie, to pozbieram chociaż nawet te arbuzy, które tutaj są. Kwiatków nie zbieram, bo zajmują mi dużo miejsca. Chyba nikogo nie ma jeszcze. Do końca.
No nic nie ma, szkoda. Będzie jadł? Nie, nie je. No dobra, to trochę taki fail z mojej strony, bo się nie przygotowałem. Ale w następnej mam nadzieję, że będzie już dobrze. Tam widzę tratwę zniszczoną. To będziemy mogli się do niej przenieść. Typie, bo ty jesteś chyba na ostatnich... Nie, jeszcze nie. Myślałem, że zginie, ale dobra. Tutaj jest nasza kotwica. Płyniemy w kierunku tamtym, by coś trochę poekspić. Nasionko arbuza. Jestem bardziej ogarnięty niż poprzednio. Może to sprawka nie wiem czego. Ziemniaka możemy sobie zagotować, bo nasze sanity jest takie sobie. Nasionko. Nasiono ananasa, czekajcie. Zrobimy to tak. Liść palmowy jest mi potrzebny? Chyba raczej nie. Kup tak się przywita. Woda, woda. O, fajnie, że przyszedłeś. <laughs> Jaki zoom. Okej. Zabity, jeden hit wystarczyło. Dobra, czyli mam teraz czas. A dna, kurde, szkoda, że tam nie umarł. Mógłbym sobie coś pod nie poeksplorować. Ta tratwa nawet się przydaje. Okej, ziemniak, coś zepsuty. No dobra, to za chwilę zobaczymy, o co z tym chodzi. Fatalnie rzucam. Zresztą jak zawsze. Bo zezowato. Skorzystając z tego, że rekina tutaj nie ma, to sobie popływam. Okej, beczka złowiona. I co z niej? Plastiki. Okej, nie jest najgorzej. Chociaż drewno by mi się przydało, tak naprawdę. Dobra. I teraz jak się obchodziło z tą dziwną tratwą? Tego głównego plastika się nie brało, bo to od razu tonęło, ale nic nie ma w sumie. Tutaj więcej. O nie, żebym tylko nie utknął. Dobra. Wow!
Myślałem, że spowoduje kolizję, ale na całe szczęście. W sensie spowodowałem, ale żeby nie było glitchy. Żeby nagle jakaś w kosmos mnie wypierdzieliło. Okej, dobra. Tam jest wyspa, na której byliśmy. No to możemy płynąć w którąś. Niech będzie w tamtą. Ty znowu tutaj. Wierny fan, kurde. <laughs> Ta głowa. Ziemniaki znowu sadzimy. Umieścić deski. Aha, czyli jak nie odpowiada po prostu, to potrzebuję dać desek parę. Dobra. Czy my możemy zrobić sieci? Możemy zrobić sieci. I to jest dobry znak. Aj, skrzynka. To była ta? Nie. To była ta. Czy ja głowę rekina mogę zdublować? Mogę zdublować, okej. Okay. O kurde, jak nagle pogoda się zmieniła. Na taką bardzo niefajną. No dobra. Mam nadzieję, że przeżyjemy to. Liny sobie jeszcze trochę porobię. Żeby mi ten tak się połączył dokładnie. Dobra, i czy my możemy coś zbadać jeszcze? Zbadaj nie mogę. Pióra już zbadałem wcześniej. Nic nie ma. Mokra cegła. Glina i piasek. Glina i piasek przecież miałem. Piasek był tu jeden, a glina tu. Czyli potrzebny mi jest tylko piasek. Tutaj pada, okej, fajnie. Ach. God damn it. Te deski, gdzie one są? Gdzie jest wyspa? No dobra, wydaje mi się, że będziemy musieli przeżyć tą noc na oceanie. Ty w ogóle powinieneś być bardziej tutaj. Trudno. W ogóle gdzie są łupy? Zniknęły mi.
Czy mi się zdawało? Nie, nie zdawało mi się. Jest wyspa. W tamtym kierunku. A tam druga, o kurde. Nie, dobra, to fale układają się w tą stronę. To nam będzie lepiej dryfować w tą. A, kurde, mądre. Okej, jest postęp. Tratwa robi się coraz lepsza. Wyspa piękna. A ja mam kolejne siateczki. Jedną zamieścimy tu. Tutaj, tak. I drugą bym postawił tu. Ładnie, bardzo ładnie. I tak. Nie mogę tutaj budować? Mogę. Tutaj są zabezpieczenia. Spokojnie, zrobiłem już młoteczek. Więc będzie ścinanie drzewek. Dobra. Bardziej w tą stronę. Nawet bardziej. Pod prąd próbujemy. To w taki sposób. Deska, chodź tu. Okej. No dobra, widzę, że dalej chyba nie popłyniemy. Kurde, a gdzie jest ta, co miałem? Nie ma tutaj? No dobra, to robimy tak. Nie wiem, czy przeżyję, nie wiem, czy w ogóle zdołam. Ale na wszelki wypadek zachowam to, co najważniejsze. Zdrowy rozsądek. Powiedziała babcia i wpadła pod tramwaj. Dobra. Opróżniłem się cały. Muszę atakować fale, nie są jednak po mojej stronie. No dobra, tylko odpłyń sobie, odpłyń.
Nigdy nie wiem, jak go pokonać w wodzie. To jest okropne. Dużo ryzykuję. Że bardzo dużo. W wodzie inaczej się je trochę. Okej, udało się. Jestem na wyspie. Moja tratwa dalej tam dryfuje, próbuje żyć. Kurde, nie mogę z tego wyjść. Deskan. Dobra. Mam nadzieję, że ten kurs jednak się zmieni. Bo kurde, trochę będzie przypał, jak nie w taki sposób. Ile tu jest w ogóle rzeczy do zebrania? Jedzenia. Ciebie mogę? Nie mogę. Szkoda. To tylko tyle drzewek było. No, trochę słabo. Dobra, sprawa wygląda tak, że wydaje mi się, że tratwa coraz dalej odpływa. Jest to niefajne. Wystawiam się na pewną śmierć chyba. Ale no dobra, no. Muszę spróbować. I jedziemy, ale nie wiem, problem jest taki, że nie wiem, gdzie jest rekin. I nie mam się jak bronić. Nigdzie go nie widzę. Pewno jest gdzieś pod wyspą, baguje się. Nie wiadomo jak, nie wiadomo po co. Jest szybciej jak pływam tak, czy jak sobie skaczę. Pewno tak zwiększam swoją sylwetkę, przez co mnie bardziej widać. Ale dobra. Nie ma go. Ej! Bez jaj. Czy go widziałem? On cały czas przy tratwie był. <laughs> Jakie szczęście. Nie tym razem. O, dobra, kolejna wyspa. No to lecimy. To jest taka sama wyspa jak kiedyś była? O kurde. W sumie niczym się nie różni. Jak utknę, to będę zadowolony, bo nie będę musiał robić dodatkowego staffu.
O, dobra, jestem już. Może bardziej w tamtą stronę. Czy ja właśnie coś wyrzuciłem? Nie. Idę od razu. Jakieś ładne wejście. No, do ładnych to nie zaliczam, ale pasuje. Nasiono palmy, deska jest, dobra. Żółte kwiaty. Ty mi się przydasz. Wow, jakie skarby. No dobra. Ten przyjemniaczek jest tam. To ja mogę chociaż tutaj coś pozdobywać. I tak mnie zaatakuje. Kamień. I piasek. Piasek razy dwa sobie wezmę. I będę mógł robić tą cegłę mokrą. Aby wyschła. No, wydaje mi się, że jak położę tutaj, to też się nic raczej nie stanie. Przecież deska to prawie jak trawa, tylko że twardsza i bez ziemi. Dude, co ty robisz? Tam. Jakieś problemy masz. I to mega dziwne. Okej, widzę wyspę. Kolejną. Fajnie. Ja sobie tutaj deseczki łowię i nie tylko. Jak ta wyspa się prezentuje? O, całkiem obiecująco, okej. Mam nadzieję, że dno też takie będzie, bo wydaje mi się, że stoję w miejscu, że coś powinien bardziej więcej robić, więcej znajdywać. Ja cały czas krążę w jednym i tym samym kółku, w tym jednym i tym samym miejscu, więc... Ach. No nie wiem. Jak w tym odcinku nic nie zrobię nowego, no to idę na YouTube ogarnąć to, jak tam ma wyglądać. Bo najwidoczniej sobie jakoś nie radzę z tą grą. Dobra. Stół badawczy. Cegła, zbadaj. Piec do wytapiania. Możesz w nim przetapiać metale, piasek i rozpuszczać glony. Dobra. Tylko pewno, żeby to stworzyć, to potrzebuję jeszcze 50 innych kawałków. Ciekawe, bo ta wyspa wygląda dokładnie tak samo jak poprzednia, gdzie odcinek był strasznie nudny. To muszę przyznać, że to jest bardzo ciekawe.
Tylko... Kurde. Czegoś mi brakuje. Może ta gra nie jest dokończona w takim stopniu, że są inne wyspy. Że one się tylko powtarzają. Co tam paręnaście dalszych. Co to w ogóle jest? Aha, to jest piasek, dobra. Ale nie widzę żadnego boosta. To mnie martwi. Arbuzy dokładnie w tym samym miejscu były. Masakra. Dno jest głębokie. To masakra. Kolejna. Dobra ludziska, dotarłem do wyspy kolejnej. Szybko ją zeksploruję i kończę ten odcinek, bo kurde no. Ta gra trochę mnie zamęcza. Nie jest tak fajna, jak była wcześniej. Dużo tu jest powtarzania się, jedno i to samo, nie wiem. Może to jest właśnie przez to, że cały czas stoję w miejscu. Ale gra powinna to raczej bardziej sugerować, a nie, że ja mam się tego domyślać. Jest tu jakiś buścik. Wszystko to samo. O, jest skrzynka. No i to jest najgorsze w tej grze. Okej. Coś pozbierałem. Spróbuję coś tutaj wykombinować, bo zaczynałem robić taki jakby pierwszy plan, ale coś mi to nie wychodzi. Daję na deskę i w ogóle nie chcę powstawać. Jeśli ktoś wie, o co chodzi, byłbym wdzięczny, by ktoś mi coś powiedział więcej.